Chyba Twisted Treeline zakolejkujmy się.
3 miesięcy nie widziałem. Nie ma już niestety.
O, tak. Twisted Tree Line.
Jesteśmy...
Eryk Karciano?
O kurwa, ale SSD-ki.
Eryk, kurwa. Ja pierdolę. Ale OG gamerzy, ja pierdolę.
Eryk Karci.
OG gamer, OG gamer.
Podstawowy skill.
Patrzcie, kurwa.
A wiecie, co ja kurwa robię?
Szybciej.
Chuj im na matki.
Spierdalamy się kurwa tu. Co wy z tymi matkami macie?
Jedziemy, kurwa, tutaj.
My?
Trzeba ich kurwa bronić, grasuje taki jeden.
Nie jeden.
Fuck, jest po 23, żabkę mi zamknęli.
Tak się żeś zbierał. Zamiast pisać sprawka, to trzeba było iść do żabki.
A miałeś iść do rzep?
Tak trzeba było właśnie zrobić.
Dokładnie.
Tak trzeba było właśnie zrobić.
No rzeczy ważne i ważniejsze. Prowadzący by zrozumiał.
<laughs> No, zrozumiałby.
Panie, do żabki musiałem iść. A, dobra.
Dzisiaj jak ci powiedział, że miał nadzieję, że się wyspałeś, to...
No. No kogo ty chcesz wyciągnąć, byku? Kogo wciągnął?
Nie.
Indyka.
Tylko.
Indyka.
Wyciągnąłem go z ulta. Nie wiedziałem, że tak to działa.
S?
Kurwa, Aszka nie zginęła, ja na niej cały czas marka.
Dobra. Oni się wbili jeszcze, kurwa. Zostali na dziurę. O kurde.
Nice.
Wiesz?
Iść.
Ślepaki. Kurwa.
Kurwa, zamknij ryjka, piszą mnie.
<laughs> Morda mam.
Boże kochany. Jak dzieci. Jak dziecioczki.
Tak ciecie.
Dobra, kurwa, bo ci żabkę zamknęli.
No tak właśnie to się stało.
No wiem właśnie.
Kurwa.
Ja tankiem jesteś, będziesz przyjmować tak rzeczy.
Wyjebane, naokoło poszedłem.
No a my tu staliśmy. <laughs>
No to trudno, XD. Ja nie jestem
Się nie
Mam mojego
żadnym tankiem.
zmieściłem.
Nie mam Magic Reza.
Team player tak zwany.
XD. Powiedział, no kurwa <laughs> XD. Oskar.
<laughs> Co?
Ty oskarżasz kogoś o bycie nie team playerem, no nieźle.
Oskar powiedział team player.
Kurwa, dobra, nie, ja kurwa będę zapierdalał wam fragi z kurwa z backline'a, pierdolę to.
Bo tak trzeba robić.
No kurwa, widzisz jaki...
Chcesz to Vayne zrobić na froncie.
Kurwa, wszyscy kurwa, jak pizdi się. Nie, kurwa. O, where is my
Przecież ja tam byłem z przodu i tankowałem.
Kurwa...
team?
Kurwa, Crymore, kurwa, no.
Fuck, nie zdążyłem kliknąć. Co to miało na celu? Drogi kolego.
Masz talon?
Nie, nie mam talentu.
Talon.
Co talon?
Na twoją matkę bolą to.
A kurwa i balon.
Jezu.
O.
Wyjebał się za ten żart.
Ta. <laughs> Już zaakceptowałem mój los, po prostu widziałem.
Chuju.
O, proszę.
Myślałem, że go zabiliście. Mój fra... Tak.
Ciekaw kogo on weźmie.
Co można?
To mnie rozpierdala kompletnie.
Ty wziąłeś tego do Bydgoszczy.
Ja chciałem go z ulta wyciągnąć. Ale nie wiem w sumie po co.
Jo.
No to wyłączyłem go z fightu, chyba wyszło, okej. O kurwa.
O. Teraz.
Ja nie spodziewałam się tego. Niezauważony etykiety.
Mam odepchnięcie.
Ojej, przeładowuję. Nice.
<laughs>
Okej.
O kurwa. O kurwa. Co ty, taśmę odklejesz?
Co ty kurwa jęczysz, ja pierdolę.
Co tam jęczysz?
No rozłóż na części pierwsze, to zobacz.
Choroba sieroca.
Rozłożę ich na części pierwsze.
Rozłożyli go na części pierwsze.
Rozłożyli mnie na części pierwsze.
Na części drugiej.
Muszą mieć kurwa tą słoneczną kurwę.
Czym jest słoneczna kurwa?
O, muszę. Dobra.
Leona.
Słownik Jakuba.
<laughs>
Ej, mają księżycową kurwę i słoneczną kurwę.
Księżycowa kurwa, słoneczna kurwa.
Mają obie, no, bez kitu.
Mają obie kurwy.
Mają szczura i mają Twitcha.
A, chomika.
No, Teemo też szczur.
Co?
Chomika i szczura. I dwie kurwy.
Kurwy. No bitches?
No Fortnite?
Czekaj, to jest Lucian pod AP, coś tak kurwa z W dużo bije.
One.
Kurwa Black Magic.
I smell black magics.
Rozłóż tego Pitagorasa na części pierwsze, no.
I tak kurwa golasa, eh?
<laughs> I to kurwa golasa.
O.
<laughs>
<laughs> Pitagoras.
Pyta czy Pytagoras?
I touch some grass.
Pita. Ale pita też może być golas.
Pitagoras.
No właśnie.
Wiesz.
Pitagoras.
Taki składek.
The golas.
Matematyczki w gimnazjum go nienawidzą. Kurwa lepiej.
Pije wie.
Teemo to jest harcerz, który ma...
Oby.
Pluje kurwa.
Blow darta, no.
Że
Wiesz, ale jak plujesz, to wiesz.
Ja kurwa...
no to lepiej niż rewolwer, wiadomo.
Jak plujesz tak kurwy, no to jest lepiej, nie?
Ale ona po prostu rezi słońcem. Potrzebuję dwa miniony. Kurwa, dzięki. Dzięki.
Ale po co ci 2 miniony?
Do rewolucji!
No to będziesz miał przy następnej. Jezu.
Idę się wypierdolić.
<laughs> Zlitowałem chłopa.
Imagine jesteś Darwinem. Kurde, mój intelektualistyczny żart nie został popisany.
Jaki kurwa.
Skonsultuj się ze słownikiem, zanim intelektualistyczne żarty będziesz opowiadać.
Wykernel,
Słyszałeś go w ogóle?
Nie! Może lepiej.
Bo Kuba mówi, że ma do ewolucji. Ja mówię, imagine jesteś Darwinem.
No.
Ła, kurwa, palce mi się... A, fuck, co się stało?
Palce.
Gamer moment.
Gamer moment.
Stop working.
Mam dość.
Nie poddawaj się.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Nie, jesteś tym, co mi zapierdolił staki do ewolucji.
Majacz.
Ja pierdolę buchu.
<gasps> Widzieliście to?
Jest?
Czy ja mam zwidy? Czy ja to kurwa zblokowałem?
Masz opóźniony zapłon.
No chyba tak, kurwa, skastowałem. To był dźwięk zblokowania tego, ale dostałem damage. Pierdolę tą gierkę. Idę grać w Minecrafta.
Fortnite.
Kurwa, gdzie ja jestem?
<laughs> Ej, Apexowcu, nie wywyższaj się.
Będę.
Apex jeszcze kurwa żyje? Jeszcze nie wyłączyli serwerów?
No jak
Widzisz?
Kurwa, stary.
dadzą solo rozgrywkę i deathmatch w Apexie, to pogram.
Bo każdy może być celem bullyingu na moście.
To na moście to prawda.
Wyobraź sobie w szkole przychodzi do dyrektorki gość i mówi, jestem bullyingowany, a ona mówi, każdy może być <laughs> obiektem bullyingu.
<laughs> Zawsze się trochę bullyinguje.
A ona mówi, nie interesuje mnie, kto zaczął.
<laughs> Ja tu chuja robię, kurwa. Let me out.
To wszystko za te kurwa staki do ewolucji.
Ja pierdolę, Kuba.
Ja ci
Dobra, kurwa,
Weź się.
mówię, karma, karma
Chyba
Dupnij sobie piwko i się uspokoisz.
wraca. Karma wraca.
stakowa policja po prostu, ja pierdolę.
No, dobra, ja już nie żartuję.
Naprawdę.
Niech będzie.
Teraz zacznie mówić to poważnie.
No kurwa, nie wiem, zawsze jak piknę kurwa dekery na Arama, to jest ta sama historia.
Księżycowa kurwa
Oj.
Ale zniknął.
wdaszowała w mojego ulta.
Łe.
Ale dobry spell, ale damage.
Ale mnie nienawidzą, shish.
Kurwa, a tak mówiłem, zaklikłem zamiast...
Shi.
Chodźcie tu, kurwy. O, może jednak nie.
<laughs> Chory.
Dobrze, pal gnoja, dobrze.
S?
Kumasz.
Co mam?
Timo gdzieś tam w krzaku jest, kurzuć.
Bułkę.
Ale tak Pitagorasem. I nie podchodź, bo cię skurczepnie.
Krzyż.
No ale imagine,
Prędzej Yuumi wywalą z gry Teemo.
Nic nie włożył.
aktualnie każda postać ma skillshoty. Ona ma namierzalny.
Bo kiedyś Teemo był wkurwiający, teraz jest więcej mniej fajnych czempionów.
No, kurwiący się. Aksią. Kurwa, boty, Zoe.
Zoe, Yuumi.
No ale kurde, no ale wyobraź sobie, że on ma
Teammateci.
Że nie ma.
spela, który namierza i jeszcze powoduje, że nie możesz atakować, kurwa.
No tak.
Lulu.
<laughs> No to Lulu też ujebać.
<laughs>
No właśnie.
Prosta odpowiedź.
To, że istnieje, nie znaczy, że kurwa trzeba przymykać to oko.
O, widzę, że masz koautora do manifesto.
Ja nie przymykam. Oj, ja nie przymykam oczu.
Katarina dobry champion.
Nie, o nie, Katarina to jest kurwa
Do wyjebania.
Katarina, dobry champion.
nieporozumienie.
Kurwa, zostawiałem Leonie.
Nie ma żadnych namierzanych, tylko E.
Nie ma żadnych. Q jest namierzalne. E jest namierzalne.
Dobra, nie radzę rzeczy.
Erki też, Erkę wystarczy wcisnąć w zasięgu czempiona.
Katarina.
Oj, działa na niewidzialne emoty
Zajęłaś tego czy...
I też się samo namierza.
w krzaku.
No i reset za resetem.
Jebać Katarinę. Zaraz będziesz grzyba, Maciek. No, poskładał cię hop, jak wersalkę.
Ja mam Pitagolasa w jednym miejscu. Czy w palcu.
W sercu.
W sercu.
Kurwa, tego się nie spodziewałem.
<laughs> Ja też nie.
O nie, Twitch złożył Infinity na drugi item, nie możemy.
Mają dwa razy kurwa manę w summonerach, mają Apelucjana.
No, kurwa.
Mają Twitcha z Infinity na drugi item.
A cóż, panowie, taki nasz poziom.
Kurwa, nie wiem.
Kurwa, autoatak zjebałem to.
Czy ta Diana się we mnie wpierdoli i ja po prostu umieram.
Ja pierdolę! Więcej stunów!
No. <laughs>
Typical AD carry.
To był bait.
Był. Au.
Co?
<laughs>
Co? Nie, pierdolę to, let me out, kurwa, mam dość. Zrobiła mi 1500 kurwa z ulta.
No tak, dużo. Bo wzięła 4 osoby i ma...
To ich chuja mi to lata, kurwa.
Im więcej osób weźmiesz, tym więcej damage'a robisz.
No i dobra, trudno, kurwa.
Poza tym ma pena w chuj.
No i dobra, fajnie.
Chuj przebieg.
Let me out. Idę kurwa klocki stawiać.
Fortnite?
Fortnite.
Cokolwiek, kurwa. To jest kurwa niegrywalne. Zmarnowane kurwa minuty.
Dostaniesz honorka, Marcin.
Chuj ci w dupę.
No, dowiedzę was, stay cool.
To jest kurwa niebywałe. Za każdym kurwa razem jest to samo.
Się cały czas.
Jebać AD carry.